Witam. Chciałem pokazać, jak mam zamontowane Webasto w swoim Oplu Vivaro. W przypadku, gdzie zabudowa jest demontowalna, tutaj cały moduł można po prostu wyciągnąć. To jest rzecz przykręcona na karoserii, więc w przypadku, gdy nie podróżujemy, po prostu auto nam służy jako zwykły dostawczak. W środku oczywiście są szuflady, czyli to jest po prostu normalna zabudowa. Sterowanie Webasto jest w środku, można je obsługiwać manualnie, jak i z pilota. Ssanie powietrza jest w środku, wylot oczywiście też jest obok, końcówki są ruchome. Zdecydowałem się na ssanie powietrza w środku, gdyż pobierane powietrze ze środka jest zawsze cieplejsze niż te z zewnątrz i wymaga mniejszej ilości energii, żeby je po prostu podgrzać. W ten sposób utrzymamy paliwo i Webasto. W związku z tym, że zabudowa jest demontowalna, nie zdecydowałem się na montaż Webastu w środku, gdyż w przypadku, gdy usuwamy zabudowę w celu przewozu towaru, być może wchodziło też w grę jego demontaż lub możliwość uszkodzenia, gdybym umieścił to gdzieś w rogu, więc takie, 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 takie po prostu rozwiązanie mi się nie podobało. Zdecydowałem się na umieszczenie Webasto pod siedzeniem pasażera w kabinie. Jest tutaj wystarczająco ilość miejsca, żeby założyć Webasto. Obok dodatkową baterię, z której jest napędzane Webasto. Webasto ma tutaj włącznik prądu, dzięki temu wiemy, że e, gdy jest nieużywany, na pewno nie pobiera prądu, e, odchodzi e, jakakolwiek ryzyko, ryzyko e, zwarcia. A także oszczędzamy ten wyświetlacz, który po prostu nie świeci, nie przepalają się w nim diody. Bateria zasilająca Webasto jest używana, ale przy takim zużyciu prądu, jak on ma, no to tak naprawdę nie ma znaczenia. W środku wygląda to tak, jak się rozsunie przewody. Z prawej strony wylot ciepłego powietrza puszczony między rurkami siedzenia. Z drugiej strony ssanie zimnego. Całe mi się wydaje, że jest fajnie estetycznie. Tutaj ta pianka, jak widać, została przeze mnie wycięta. Może tutaj nie idealnie, ale po prostu nie demontowałem tych siedzeń, więc nie trafiłem idealnie, ale mi się wydaje, że to, to jest i tak fajnie wszystko estetycznie wygląda i tak naprawdę, że coś tam jest nacięte nie tak, to, to, to nie rzuca się w oczy.
Nie zdecydowałem się na e, wiercenie otworów, żeby baterię przymocować. Bateria jest po prostu zabezpieczona taśmą. Taśma jest złapana do stelaża siedzenia. Całość jest pewnie się nie rusza i dzięki temu zawsze mam możliwość baterii wyciągnięcia i w razie czego nawet zasilenie baterii samochodowej, która jest tutaj, a bezpośrednio nie mają łączności, gdyż ta bateria jest zasilana ze solara dwieście watów, do tego jest regulator dwadzieścia amperów. Być może to, co dla wielu najciekawsze i sprawia największy problem, czyli przebicie karoserii i wyprowadzenie przewodów poza samochód. Mi się wydaje, że to u mnie wszystko wyszło bardzo fajnie. Kable i przewody i rury sobie nie przeszkadzają. Wyliczyłem wszystko tak, żeby była jak najkrótsza droga od zbiornika paliwa do samo Webasto, gdyż Webasto jest zasilane w moim przypadku olejem prosto z zbiornika. Założyłem na pompę dodatkowy ssak. Ssak ma trzy czwarte długości wysokości zbiornika, więc tak naprawdę nie ma możliwości, że Webasto wypiło mi paliwo ze zbiornika. Do tego standardowo filterek z zestawu, pompka. Pompka ma być nachylona między kątem piętnaście a trzydzieści pięć stopni. Mnie się wydaje, że, że jest bliżej piętnaście, może dwadzieścia, ale to wszystko działa. Dodatkowo wylot powietrza skierowałem do przodu, spalin do tyłu. Wylot spalin zrobiłem z przeduszką, bo normalnie się kończy z tej strony, ale zauważyłem, że te spaliny po prostu się kotują pod samochodzie. Nie chciałem, żeby one gdzieś tutaj wypływały w niekontrolowany sposób i przez to dostawały się do samochodu, tak? Zdecydowałem się skierować w stronę, gdzie nie ma otwieranych przesuwnych drzwi. To jest jedna, drugie, bawiłem się tego, że spaliny, które będą zasysane przez filtr powietrza do środka do Webastu, po prostu zmniejszą jego sprawność, gdyż Webasto po prostu nie będzie spalało stu procent powietrza. Co do montażu, starałem się jak najmniej wiercić karoserii. Jedyne wiercenie jest tutaj w tym miejscu, czyli przymocowanie pompki. Potem zdecydowałem się na zwykłe opaski metalowe. Po prostu przekręcenie opaski, do opaski kolejna opaska i w ten sposób montowałem dalsze rury. Z tej strony jest tak samo.
Z tej strony to wszystko na opaskę, gdy po prostu na trytrytkach, gdyż miałem możliwość montażu. Przejście między karoserią a webasto, żeby uszczelnić i zabezpieczyć przed wysoką temperaturą, użyłem masy kominiarskiej, która zabezpiecza tam do ponad tysiąca stopni, więc to jest niemożliwe do, do uzyskania. Dzięki temu mam pewność, że będzie szczelne, szczelne i po prostu bezpieczne.